Siemano orły, witam w kolejnym odcinku. Zanim cokolwiek, nie zapomnijcie kliknąć łapę w górę, zasubskrybować kanał i dzwoneczek kliknąć też, żebyście wiedzieli, że znowu coś wrzuciłem. Przypominam, że z hasłem LUDUS macie 50 groszy zniżki na każdym kilogramie odważnika kulowego kupionego w CAST FITNESS. Jak to zrobić, informacje macie poniżej w opisie. Przypominam też, że cały czas możecie nabyć mój plan dla początkujących na poprawę siły i techniki w pracy z odważnikami kulowymi. Tymczasem jedziemy z koksem. Dziś omówimy sobie, jak złapać stack, czyli jak złapać dwa ketle jednorącz, jeżeli brakuje Wam odpowiednio dużego odważnika do czegoś, to zawsze możecie złapać dwie kule naraz. Co nam to daje? Przede wszystkim zmusza do dużo mocniejszej stabilizacji. Właściwie przede wszystkim to zmusza do dużo mocniejszej pracy przedramienia, czyli chwytu, czyli ścisku. Na przykład w presie będzie to świetne ze względu na to, że jak dobrze wiecie lub nie wiecie, im mocniej zacisnę rękę, tym lepiej jestem w stanie dopiąć, im mocniej zacisnę pięść, tym lepiej jestem w stanie dopiąć całe ciało dzięki zjawisku tak zwanej irradiacji, więc że stack press, czyli press, w którym łapię dwa odważniki naraz, jest świetną opcją, żeby nauczyć się tego właśnie ściskania, ze względu na to, że mamy dużo więcej w łapie i dużo mocniej musimy pracować nią, żeby ten cały bajzel utrzymać. Poza tym, no tak jak wspomniałem, bardzo dobrze uczy stabilizacji. Ta forma wyciskania, czy ta forma w ogóle trzymania odważników, bo w ten sposób można robić prawie każde ćwiczenie i o tym za chwilę. <clears throat> Teraz przejdźmy do tego, jak złapać tak zwanego stacka. Otóż zazwyczaj w pierwszej kolejności łapiemy dużą kulę, tą większą kulę z tych, które chcemy wyciskać. Można to zrobić odwrotnie, wtedy będzie oczywiście trudniej. Trzeba wziąć pod uwagę, że mniejsza kula pod naciskiem większej będzie się bardziej wrzynać w rękę. Ja Wam pokażę opcję standardową, czyli najpierw łapiemy dużą kulę. Teraz większą kulę, w zależności oczywiście od rozmiaru, ale zazwyczaj będziemy łapać mocniej przy rogu od strony małego palca. O tym, jak łapać jakie kule, mówiłem już w poprzednich odcinkach, linki będziecie mieli w opisie. Natomiast jeżeli chodzi o stack, to do tego typu łapania odważników będziecie musieli łapać z tej strony ze względu na to, że chcecie ustawić swój odważnik jak najbardziej poziomo względem podłogi. To znaczy, że w chwycie takim jak do push press, tudzież push jerk, gdzie odważnik przecina dłoń mocno pod kątem, raczej ciężko będzie z góry położyć drugi odważnik. Dlatego W tego typu stacku będziemy łapać od strony małego palca, staramy się zahaczyć piętą dłoni o rączkę odważnika. I teraz dopiero możemy położyć tutaj drugi odważnik. Drugi odważnik kładziemy w taki sposób, żeby ta kula, rączka nie wysuwała się tutaj przed rączkę odważnika z dołu, ze względu na to, że będzie nam zjeżdżać, będzie dużo gorzej go utrzymać. Staramy się położyć odważnik z góry w taki sposób, żeby rączka leżała dosłownie na, jakby w jednej linii, żeby były ich środki ciężkości, tej rączce tutaj. Dzięki temu mogę tutaj mocniej paluchami ją ścisnąć i kontrolować. Teraz, jeżeli chodzi o to, jak daleko jest przesunięta, to ja tutaj mam akurat 16 i 8. One są mniej więcej podobnych rozmiarów, więc tutaj, żeby nasunąć środek ciężkości tego ketla z góry na środek ciężkości ketla z dołu, to tak samo tą ósemkę z góry łapię bliżej tego zagięcia od strony małego palca. Natomiast gdyby ta kula była większa, to prawdopodobnie, najczęściej tak będzie, będę musiał ją przesunąć tak, żeby złapać ją bardziej w środku. Czasami może się okazać, tak jak na przykład tutaj, w zależności od kształtu kul, z jakimi pracujecie, że na przykład teraz jak złapałem sobie bardziej po środku, to się okazuje, że jest trochę wygodniej. Ta kula wsunęła mi się tutaj bliżej na środek tej szesnastki z dołu i jakby było trochę wygodniej, trochę lepiej to utrzymać. Więc w zależności od rozmiaru kuli będziecie musieli właśnie sobie pokombinować w taki sposób, poukładać tą kulę z góry, żeby sprawdzić, w jakim ustawieniu wasz chwyt jest najpewniejszy i znowu no, to będzie zawsze zależało przede wszystkim od tego, jakimi kulami wy pracujecie i na przykład trudność tego chwytu też będzie uzależniona od tego, ze względu na to, że mam tutaj 16 i 8, to są odważniki Zaxo i one mają relatywnie cieńsze rączki niż na przykład odważniki innych firm, na przykład CAST czy CKB, przez co zdecydowanie łatwiej jest złapać takie dwa odważniki w stacka, choć one mają jakby swoją inną trudność w tej kwestii, bo te rączki są na przykład dużo dłuższe niż w pozostałych firmach, o których wymieniłem, więc w nich na przykład może być inny problem taki, że one będą się opierać w innym, niższym miejscu na przedramieniu, więc może być to bardziej bolesne. Oczywiście od tego się nie umiera, pamiętajmy. Także Trudność tego, to jak trudno nam będzie łapać, trzymać konkretne odważniki, będzie zależała przede wszystkim właśnie od tego, jak one są zbudowane. I teraz dla przykładu, może jakieś ćwiczonko, jak na przykład zarzucić taki zestaw. Załóżmy, że ćwiczycie sobie w domu, to jest bardzo fajna opcja, jak po prostu nie macie cięższego komary, nie macie cięższego odważnika, to łapiecie stacka, natomiast tak jak wspomniałem, jest tyle benefitów, które wynika z tego typu trzymania odważników, że naprawdę warto jest to inkorporować do swojego treningu, nawet jeżeli dysponujecie wystarczającą ilością różnych odważników i różnych kul. Teraz, żeby Wam zaprezentować, ustawiam dłoń w odważniku na dole, wbijam ją głęboko, staram się zaprzeć tutaj kciukiem, tak, żeby mieć jak najwięcej miejsca tu w tej części dłoni, żeby położyć tu drugi odważnik. Łapię drugi odważnik, pomagam sobie drugą ręką, zarzucam, hop, pach, pach. No i mamy to. Są jeszcze inne ciekawe opcje, żeby łapać odważniki. Można na przykład połączyć stack z bottom-up, to znaczy, to jest dość trochę bardziej karkołomny sposób, ale da się. Również trudność będzie zależała od konstrukcji samych odważników, ale popatrzcie, co robię. Łapię z dołu, tak jak wspomniałem wcześniej. Natomiast tym razem odważnik z góry wkładam jakby rączka w rączkę. Teraz popatrzcie, co się dzieje. Zarzucam oba odważniki. Hop. Jeden leży mi w regularnym racku, a drugi palcami muszę bardzo mocno ściskać, żeby bottom up mi się nie spadł był. No tu jeszcze można też coś postawić ewentualnie, nie? Ale najpierw może opanujcie ten pierwszy podstawowy stack. Także na dziś to by było na tyle. Dzięki za uwagę, orły. Zapraszam na kolejny odcinek. Nie zapomnijcie oczywiście subskrybować. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę i dzwoneczek, żeby wiedzieć, że znowu coś wrzuciłem. Tymczasem czołgiem.